Witam na pasiece. Pogoda już dzisiaj jest, jak widać, bezchmurne niebo. Mamy 13 maja, no ale jak widać na pasiece już robi się cień, no bo jest dość późno po południu, jest piąta godzina, słońce jeszcze nie jest tak wysoko i rzuca już niestety na część pasieki mojej, no tutaj po prostu cień, ten las, przy którym stoi, no i jest ciemno. Powoli zaczynam zwozić sprzęt. Minął kolejny tydzień, no niestety nie było czasu nic innego zrobić, jak tylko przywieźć część sprzętu. Mniszek przekwitł. W tym roku bardzo krótko kwitł, więc ciężko będzie powiedzieć, czy w ulach jest wystarczająco dużo miodu. Zobaczymy, jak będzie. Zaczniemy od tego ula niebiesko-szarego dyszeczki, a potem może wrzucimy któryś, o w sumie ten może ostatni odkładzik. Zobaczymy, jak to wygląda, żeby było. O, jak widziałem, zauważyłem tutaj, tadam, zagospodarowała mi się tu ładna ćma, więc nie jest dobrze. Jak widzieliście, w zimnych rozpoczyna się nie za ciekawie. Poranne przymrozki kilkustopniowe dają się roślinności we znaki, ale miejmy nadzieję, że to już ostatni raz, dlatego ociepleń jeszcze dzisiaj nie będę zdejmował z uwagi na te właśnie poranne przymrozki. Do 15 maja może się to jeszcze zdarzyć, więc lepiej nie ryzykować. I co więcej, no zobaczymy, jak wyglądają te większe miodnie, a potem któryś z odkładzików na szybciora, żeby było dla porównania. Dobra, jest ul, drugi już. Po wadze tego poprzedniego, no niestety muszę stwierdzić, że ale ubyło trochę miodu. No nie dziwię się, no bo pszczoły nie zbierały na pewno. Temperatury nie przekraczały 13 stopni, więc trochę tego mało było. Dobra, troszkę to oklepiemy. Jak widać, pszczół w miodni jest sporo. Tu jeszcze miałem ramki z czerwiem. Dwie sztuki przełożone właśnie tutaj. Zobaczymy, czy ten czerw się wygryzł. No już widzę, że w większości się trochę wygryzł. Ale jeszcze go trochę jest. Jak widać, tyle tego czerwiu jeszcze jest. Jajek tu nie ma. I raczej nie powinno być, bo matki też nie ma. Ale jak widać, tyle jest. Kolejna ramka jest już wypełniana miodem też. Ona jest troszkę już, widzę, pozasklepiana, więc zaraz sobie ją tutaj zobaczę.
Bo tu też była druga nadstawka włożona. O, jest dość ciężka. No więc jest dobrze. Oby jak widać, rameczka w pełni, pełna, niedosklepiona z jednej, z drugiej strony nie jest pełna. Ale kolejna jest już, widzę, w większości zasklepiona. Nie będę wyciągał, bo nie mam czasu za bardzo, bo się dzień chyli ku końcowi. Zobaczymy drugą rameczkę z czerwiem. Tu jest też ładnie, już zaczyna się wygryzać. Z jednej, bo tu na dole mam taką śmieszną miseczkę matecznikową, w sumie dwie sztuki, ale to raczej nam nie grozi zaczerwienie. Pokażę Wam, o, jak widać, tu jest cały komin. On jest pociągnięty aż dotąd. No, wygląda jak zaczerwiona miseczka matecznikowa i tak jest, jest tam larwa. O, tu pszczółka wychodzi. Muszę to wyciąć. To zobaczycie, jak się to O, wyrwałem to ładnie. Jak widać, larwa jest, ładne mleczko pszczele. Larwa tu jest. No, larwa jest trochę jeszcze nie wyciągnięta, bo ona jest tutaj. Ok. Jak widać, larwę mamy tutaj, więc w tym też jest ładny nastrój rojowy w ulu. Ale tydzień miały niepogody, więc... Ale jak to jajeczko się tu znalazło, to ja nie mam pojęcia. Chyba że matkę przeniosłem. No ale matka była oznakowana, więc raczej wątpliwe, żebym ją tu przeniósł. Zobaczę jeszcze na te starsze ramki, bo to były tylko te dwie ramki z czerwiem i żadnej nie powinno więcej być. No to jest po wadze, czuję, że to jest pełne, ale miodu. Może nie całkiem, ale jest, jak widzicie. Z tej strony jest, środek jest wyjedzony, no bo było dziś chłodnawo, ale jest z jednej, z drugiej strony też kolejne. Też widzę, że tak wyglądają, więc tu jest miód. No jedyne wyjście to jest takie, że po prostu pszczoły sobie przeniosły jajko z dołu. Zobaczymy, czy węzę odbudowały. No ten korpus ciut cięższy niż tamten. Dobra, skrajna węza nieruszona, ale pszczół jest sporo. Zobaczymy tą węzę. O, to też jest nieruszona. Dobra, węzy są nieruszone, jak widać. Zimno było, więc pszczoły nie pracowały. Sprawdzimy tą węzę z zeszłego roku.
Jest pusta, czyli pszczoły tu nie pracowały. Pracowały po prostu, tu jest truten martwy. Pracowały w górze. Teraz zobaczę, jak to wygląda, bo ostatnio było troszeczkę właśnie, o, słabo widać te ostatnie ramki. Dobra, mamy to. I mamy parę trutni, które właśnie sobie tutaj teraz skasuję od razu. I widzimy się już przy korpusie. Dobra, ściągamy kratę. Trutni się pozbyłem. Nie są one potrzebne w ogóle, zwłaszcza jak jeszcze mamy do czynienia z... nie ma pożytków, nie ma pogody, więc tym bardziej nie są mi one potrzebne. I tak ich tu trochę jest. O, wyciągnęliśmy rameczkę. No pszczoły. O, mamy tu dwie miseczki matecznikowe. Tu jest starsza matka, też już do wymiany w tym roku. No i nie dziwota, tu są ładne dwie miseczki na środeczku, ale tu raczej to jest skrajna całkowicie ramka, więc najprawdopodobniej matki to tu nie uświadczymy. To jest rameczka z pokarmem. Hop. A krata mi spadła, wiatr się zbiera. Dobra. Lecimy. Mamy zaczerwioną miseczkę na pewno na zabudowie trutowej. Ale tu jest sporo jajek, więc matka tu jeszcze znosiła coś. Nie chcę mi się tego odrywać. Nie przechylę tego aż tyle. Tu mamy kolejną miseczkę matecznikową. Tego nie zobaczycie, muszę to zrobić w ten sposób. Mam nadzieję, że ta ramka nie spadnie. Miseczka jest tutaj. Jest oczywiście zaczerwiona. Muszę to mleczko, niech zjedzą pszczoły. Larwetkę muszę wyrzucić i będzie git. Mamy jeszcze dwie. Ta niezaczerwiona i ta również niezaczerwiona. Ciekawe dlaczego tu jest zaczerwiona miseczka. Tu chodzi. Dobra. Tu jest git. No to trzeba bardzo dobrze przeglądać ten ul, no bo niestety matka jest starsza. O, jest tutaj akurat. To wam ją pokażę. Jest tu matula, jak widać, nie wiem czy to widać dobrze. Ona ma już tak przetarty opalitek, że na maksa. Był żółty, zrobił się biały i nawet cyferki nie widać. Jest tylko biała kropeczka.
To tu trzeba bardzo dobrze przeglądnąć. Ale myślę, że jutro jak byłaby pogoda, przyjdę z pracy tak jak dzisiaj, to już zacznę rozkładać te płyty, układać, nanosić i... Ale matka dobrze czerwi jeszcze tutaj. Nie powiem, to jest również ładnie tutaj wszystko zaczerwione. Jak widać, rameczka była tutaj zaczerwiona po samą górę. Tu są jajka od góry, więc jest dobrze. Tam mamy jedną miseczkę matecznikową. No, sam fakt, że są dwie zaczerwione. Na górze była jeszcze jedna, a raczej matka tam nie przeszła, bo nie miała jak. To na pewno nie mam się o co przejmować, bo pszczoły na pewno albo przeniosły jajko, albo nie wiem jakim cudem to się stało. Tu jest też wszystko zasiane jajkami, więc matka tu jeszcze czerwi dość ładnie. Cieszy mnie to niezmiernie. Pokarmu mało, no ale tu akurat pokarm jest w miodni, więc jest dobrze. Jeśli o to chodzi, lecimy z kolejną rameczką. Tu jest świeża węza. Jest poczerwiona po całości. No, szkoda takiej ramki będzie do odkładu, ale zobaczymy. Niech jeszcze poczerwią. Raczej nie będę z tego ula 6 uli zrobić, więc raczej zrobię to z uli, z których matek nie będę wymieniał. No bo po prostu tu przez parę tygodni nie będzie czerwiu, więc tu każdy czerw jest na wagę, można powiedzieć, złota. O ile dotrwają te pszczoły. Jest matecznik jeden, ale nie zaczerwiony. No to widać, to jest miseczka tylko. No właśnie. To jest niezaczerwione, więc jest git. Hop. Mamy kolejną rameczkę, jak widać. Tu jest taki wianuszek od góry miodu. Z tej strony nie ma jajek, ale jest pokarm. Z drugiej strony jest noszony pyłek, więc jest dobrze. Najprawdopodobniej w kolejnej ramce jest też pokarm. I dlatego tu jest już pyłek noszony. No, dość ciężka ramka. Jak widać jest ramka pełna z pokarmem z jednej, z drugiej strony. Czyli kolejnej nie wyciągam, bo w sumie wyciągnę, jakby miała być jakaś miseczka matecznikowa, to lepiej to wyjąć niż... Też jest pełna na pewno. Jak widać, trochę miodu, resztę pyłku z jednej, z drugiej strony.
Miseczki żadnej nie ma. Czyli jest git. Mieliśmy dwie zaczerwione miseczki, tylko parę niezaczerwionych, a więc nastrój rojowy jest. Muszę się śpieszyć. Im szybciej zrobię odkłady, tu matkę skasuję, bo do odkładów będę chcę zamówić już wszystkie matki w jednym czasie. Nie dzielić tego tak. Więc im szybciej zacznę robić odkłady, tym szybciej wymienię tu matkę. A skoro wymienię matkę, no to oczywiście wiadomo, że czerwiu nie będzie. A jak czerwiu jajek nie będzie, matki nie będzie, to pszczoły skończą się chęci na... Pszczołom skończą się chęci do rojenia. Tu będę musiał po prostu to wyciąć przy następnej okazji. Kolejny raz czerw trutowy zostanie wycięty. No i bo żeby się tego nie namnożyło, trochę tego jest, ale nie ma aż tyle dużo. Hop, dobra. Mamy to złożone. Dobra, widzimy się przy którymś odkładzie. Ja to składam i widzimy się przy kolejnym odkładzie. Dobra, postanowiłem, że pokażę ul, który no nie był pokazywany dość dawno. Jest to ul, który wyszedł najsilniejszy z odkładów, ale teraz już można powiedzieć w tym okresie nie odbiega od pozostałych. Pszczółek jest trochę u góry. Okej. Powiedzmy tak, to są ramki 7. One tylko też węzy nie odbudowywują za bardzo. No nie było tak ciepło w ostatnim tygodniu. Zobaczymy z drugiej strony. No ta jest odbudowana, przynajmniej z jednej strony, więc coś się dzieje. Ale w porównaniu raczej do innych, no tu właśnie już czuć po ramkach, jak widać, ta jest już prawie z jednej strony, z drugiej strony wypełniona. Sprawdzimy kolejną. No, tu jest troszeczkę, można powiedzieć, więcej naniesione na kropu. I to też troszeczkę sobie już waży. Delikatnie. Cyk. Pszczółki sobie strzepnę do korpusa.
którym jest korpus, że tak powiem, miodny. Niech one sobie tam powędrują. Hop. Cyk. Troszeczkę pszczółek z tej, troszeczkę pszczółek z tej. Zobaczymy, jak to wygląda na kamerze. W sumie mogę to jeszcze ciutkę sobie obniżyć. Dobra, tak, dobra. Powinno być ładnie. Bo widziałem, że na poprzednich filmach trochę to nie zaglądam w to. Potem to różnie bywa z tym widocznością tych wszystkich ramek. Rameczka pełna pokarmu. Tarał z jednej, z drugiej strony, więc jest git. Lecimy z kolejną. Tu będzie najprawdopodobniej bardzo dużo ramek wypełnionych właśnie nakropem. Ta jest kolejna, jak widać z jednej strony, z drugiej strony. No ale tego się tu spodziewam, bo tam zauważyłem, że w niektórych właśnie odkładach tak samo to wygląda. Tu już mamy czerw, to jest trzecia rameczka, jedna kuleczka, druga kuleczka i dość ładnie ramka wypełniona od góry nakropem. No jest dużo ramek, więc też dość sporo. Hop, jak widać kolejna rameczka i kolejna jest wypełniona kuleczką. Ta kuleczka jest już większa i to już będą kolejne na pewno pod ten sam lecieć, że teraz będzie jeszcze większa. O, coś tam wisi, cyk. Jak widać, tu była jeszcze większa kulka, już prawie na całej. Miseczka jest tylko jedna, z tej strony druga. No nie dziwię się, że miseczki są, no bo pożytek ten największy się na razie skończył. Tydzień był takiej, można powiedzieć, trochę lichej pogody. Pszczoły zaczęły myśleć o rojeniu. Siedziały se w ulu, nie robiły nic, więc myślały sobie, co by se tu zrobić, żeby se życie ulepszyć. Więc po prostu pomyślały, że może by tu polecieć gdzieś na jakieś wczasy z królową. Ta rameczka była cała zaczerwiona. Teraz coraz gorzej widać w tych ciemnych ramkach jajka, ale coś jest. Z drugiej strony jest trochę więcej. Jeszcze czerwiu. Jest parę jajek, dobra. Więc matka na pewno tu jest i ona tu będzie czerwić, no bo to jest zeszłoroczna matka. W tych odkładach nie widzę w jakimś tam dużym stopniu Że tak powiem. O, jak widać, tu są dwie miseczki. Od dołu to przejście to co zrobiły, skasowały już doszczętnie i zrobiły tam dwie miseczki. O, zaraz pokażę. Ale ładnie zaczerwiona ramka. Tylko przemysł różnik. O, i tu są dwie miseczki. Ale one nie są zaczerwione. Ja tylko wyrwę im jeszcze większą tą dziurę. One to tylko nadbudowują miseczkami, a nie kładą, nie ciągną po prostu dalej. Ja im to wyrywam. No i one sobie to po prostu kładą tam miseczki. Tu jest kolejna ramka, tu jest wygryziona. Tu mamy jajka, więc to może być matka. Chyba że pójdzie na drugą rameczkę. Nie widzę jej. Z tej strony też jest parę jajek, ale nie wszystko tak jak z tamtej. Ale matki nie widzę. Tu sobie przeciągniemy to tak. Ale jajka są, więc matka czerwi. Nie ma się co martwić. Miseczki matecznikowe w niedużej ilości. Pszczoły wiszą, jak widać, na każdej ramce. Tu mamy zaczerwione trochę pyłku naniesione. Dobrze, niech sobie robią zapasy. Ja jestem za tym. Będą bezpożytkowe dni, to się to potem wykorzystają. Dobra, kasowana. Kolejna miseczka. Tu są też jakieś jajka od góry. Matki nie ma. W tych ulach trochę dłużej schodzi przegląd. No bo jakby nie było, jest tu 15 ramek. Więc to prawie, no nie prawie, tylko pół korpusa większe niż dyszka. Trochę dłużej schodzi, no ale hop, o, tu mamy ładnie zaczerwione, już widać z daleka. Tu są już larwy świeże. Nie wiem, czy to będzie widać, ale myślę, że trochę będzie widać, te większe będzie widać. Z drugiej strony jest to samo. Czyli matki raczej tu nie będzie. Tu za dużo nie ma nic do czerwienia. Pszczoły zaczną wychodzić właśnie do góry. Hop. No, zostały jeszcze, myślę, jakieś 3 ramki. Potem ramka trutowa i z dwie rameczki z pokarmem, ale to się zobaczy. No, tu już jest ramka z pyłkiem. Taka ładna rameczka z pyłkiem, to oczywiście do odkładu. Jest ich tu dość sporo, więc tym to się nie martwimy. No, widać z drugiej strony czerw się wygryzł, pyłkiem załatały.
Tu było dość dużo pyłku naniesione do tych ramek. No to była dość silna rodzina, to troszeczkę to inaczej wygląda. Ok. No, kolejna ramka z pyłkiem. Las czerw, który się wygryzł, jest zapełniony pyłkiem. Liczyłem na to, że te ramki zostaną zaczerwione, bo one są do wycofania, ale to pójdzie jako pokarm do odkładów. Potem może się wyjmie którąś rameczkę jeszcze na zapasy się zrobi. To jest kolejna ładna ramka, ale też nie jest zaczerwiona, tylko widać załatana pyłkiem. No, dziabła mnie pszczoła niestety. W podnogawkę mi weszła. Aj. Ach. Znowu trochę szczypie. Dobra, następna to jest ramka trutowa. Kurde, czemu mnie to musi tak szczypać? Nie wiem, czy was też tak to boli, jak mnie. Żądło wyciągłem, tu teraz już nie będzie tak szczypać. Biła się paskudnie głęboko. Dobra, to jest ramka trutowa. Czyli nie ma tu tyle ramek. Ok, mamy ramkę trutową. Matki nie widziałem, ale jajka są, więc może będzie tu. Tu jest zaczerwione troszeczkę. Nie ma aż tyle trutni. Hop. No nie jest połączona na dole. Żeby mi się tylko nie wyłamała. Dobra, ostatnie nie wyciągam, bo jest pokarmem. Kończę. Został mi jeszcze jeden ul do przeglądnięcia. I będę kończył. A więc jeśli oczywiście się podobało, zachęcam do łapeczki w górę, klikania dzwoneczka i najprawdopodobniej już w następnym tygodniu będzie film odnośnie tworzenia kolejnych odkładów. To już będą ostatnie, bo to będzie 6 i ostatnie odkłady tutaj te wmontuję. No i raczej najprawdopodobniej to będzie koniec rozszerzania tej pasieki. W przyszłości może, jeśli oczywiście czas pozwoli, otworzę drugie stanowisko bliżej, powiedzmy, społeczności ludzi, też niedaleko lasu, no ale to u mnie jest dość powszechny teren tutaj. No, podkurzacz mi przygasł. Idę to rozpalić, a więc jeśli byłaby taka oczywiście okazja, no to po prostu Ja bym sobie to otworzył drugie stanowisko, ale to wszystko czas pokaże, na pewno nie w tym roku, na pewno nie za rok, jak już coś, to może za 2 lata, bo też trzeba przygotować to stanowisko trochę, a nie mam za wiele czasu, więc muszę racjonować po prostu czas. No i siły na zamiary, że tak powiem, no bo nie mogę spędzać całymi dniami, że tak powiem, czasu tutaj na pasiece, bo no to jest niewykonalne w moim przypadku. Ale może życie pokaże, uda się może za parę lat otworzyć drugie stanowisko. I to oczywiście tyle w tym filmie. Oczywiście jeśli się podobało, łapeczka w górę, zachęcam do subskrypcji, bo już teraz będą troszeczkę inne filmy niż przeglądy, przynajmniej jeden na pewno. Potem już będą odkłady, podkładanie matek, no i wszystko co z tym związane. A więc trzymajcie się i cześć.